Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na denko. Jak zauważyliście pewnie, doczekałam się w końcu wizyty u fryzjera i tak niechcąco troszkę wyszła inna fryzura niż planowałam, bo nie planowałam aż takiej grzywki, chciałam taką na boki, ale w międzyczasie jak przycinałyśmy, to spodobało mi się, jak miałam grzywkę na całym czole, więc to jest takie w sumie chwilowe tylko, bo ona zaraz urośnie, będzie zdecydowanie za długa, będzie mi wchodzić do oczu. Ale póki co mi się podoba i wrzuciłam Wam zdjęcie na Instagrama i dostałam bardzo dużo komentarzy, że też Wam się podoba, więc bardzo dziękuję za to. Nie spodziewałam się, że aż tak Wam się spodoba. Ale ja się dobrze czuję, znaczy zobaczymy, jak to będzie, wiecie, jak wyjdzie w praniu, jak się z taką grzywką chodzi, bo inaczej jest w domu, a wiecie, a jak pójdę do pracy, czy będzie mi przeszkadzać, czy zawieje i wiecie, ona będzie wszędzie, więc zobaczymy, czy będę ją w przyszłości przycinać do takiej długości. Ale póki co mi się <laughs> bardzo podoba. I pocięłam bardzo dużo końcówki, bo były mega zniszczone i teraz mi się bardzo podobają, takie są, wiecie, odświeżone i takie włosy są lśniące, kolorek wyszedł przepiękny, więc jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. No, więc możemy teraz robić filmiki, bo wygląda jak człowiek po sześciomiesięcznym po prostu odroście, w końcu wyglądam jak człowiek. No, więc tyle na temat mojej <laughs> nowej fryzury. I zacznijmy denko, bo już znowu, ja nie wiem jak, wydaje mi się, że nie zużywam tych kosmetyków, a jest ich tutaj naprawdę dużo. I pierwszy produkt to jest balsam do ciała z firmy Vianek, odżywczy balsam do ciała, każdy rodzaj skóry. Bardzo, bardzo fajny balsam, super nawilżał, naprawdę super nawilżenie. Ostatnio mam bardzo wysuszoną skórę, nie wiem dlaczego. I to był taki mega nawilżający balsam, super się wchłaniał, do tego pompka, więc rewelacja przy aplikacji. Czasami jak mi się nie chciało, ale tak przez to, że mi była pompka, to brałam, to dobra, tylko sobie chociaż ręce nabalsamuję, a potem już poszło i całe <laughs> ciało balsamowałam, więc bardzo fajnie się u mnie sprawdzał, polecam serdecznie. Odżywka do włosów Garnier Ultimate Blend i to było z miodem, wersja miodowa. Ja bardzo lubię te produkty Garniera, w ogóle ta maska teraz jest super, mam tą maskę, wiecie, te takie sławne <laughs> maski Garniera teraz z aloesem i z kokosem. Rewelacja, też będzie moją ulubioną, na pewno jeszcze ją kupię. Ale ogólnie bardzo lubię te produkty z Garniera.
I ta odżywka, jadłem lody. I ta odżywka się bardzo fajnie u mnie sprawdziła. Płyn do kąpieli Imperial Leather. Ostatnio się dowiedziałam z któregoś filmiku którejś dziewczyny, że to jest u Was Luxia. O ile nie pomyliłam. Więc w sumie macie też te produkty, bo tam właśnie był jakiś żel pod prysznic, który u nas jest. U nas jest Luxia. Malo Amazing, limitowana edycja akurat, ale przepięknie pachniało, tak słodko, lubię takie zapachy. Przy okazji czasami podzieliłam się z synkiem, więc do kąpieli rewelacja. Kolejny właśnie <laughs> produkt z Garniera. Tutaj był akurat szampon z migdałami i był też bardzo, bardzo fajny, super domywał włosy, pięknie pachniał, nie robił, nie chcę powiedzieć, plątał moich włosów bardzo. Naprawdę fajny i nieraz jeszcze spróbuję pewnie jakąś wersję z Garniera. Mydełko to bardzo, bardzo lubię tą wersję z Carexa i to jest z Macadamia Oil. Przepięknie pachnie, nie wysusza rąk, ten jest też antybakteryjny, więc do tego jak tylko widzę, bo akurat w Tesco ich nie ma i to muszę dopiero kupować, jak jestem w jakimś innym sklepie, ale jak je widzę, to właśnie biorę, bo jest bardzo, bardzo fajne. A w ogóle to chciałam, to mam tutaj chyba tylko jedną rzecz mojego synka, ale pokazywałam Wam to, bo to jest Color Change Foam Soap i to miała być, wiecie, pianka do rąk dla dzieci, która zmienia kolor. Sam ten płyn był taki jak fioletowy, jak atrament, ale jak zrobiliście tą piankę do rąk, to ona była taka ledwo fioletowa. Więc na opakowaniu jest narysowane, że powinno wyjść taka bardzo ciemna, a wcale taka nie była, więc no takie średnie, ale zabawy było dużo, więc Liam <laughs> bardzo się cieszył. Super krem do rąk, ja już go miałam, to jest Janta regenerujące serum w sumie, SOS do rąk z bursztynem, platyną i kolagenem. Rewelacyjny krem, bardzo serdecznie polecam, to jest moja druga buteleczka. Nie dość, że jest super nawilżający, nie kleją się ręce, jest dużo opakowanie z pompką, przez co wiadomo, że się częściej jednak używa i nawet mój mąż używał tego kremu, więc bardzo, bardzo fajny, bardzo serdecznie Wam polecam. Tu mam piankę do twarzy z Soraya Plant, roślinna pianka myjąca do twarzy, woda Neroli, alga wakame. Nie wiem, co to jest. Pianka była bardzo, bardzo fajna, z przyjemnością ją zużyłam, uwielbiam pianki do twarzy, ale ostatnio Wam mówiłam, że właśnie mam piankę do twarzy z Eveline, ta nowa seria kokosowa i jest dużo lepsza, jest bardziej zbita niż ta, ale ta również jest super, więc tą również polecam i chętnie spróbowałabym jeszcze raz. Dezodorant z Lynx, to akurat miałam jakiś taki zestaw, dostałam na święta, tam był dezodorant i żel pod prysznic. Bardzo, bardzo lubię w ogóle ten zapach Lynx, tylko że to jest, wiecie, dezodorant, body spray, to nie jest antyperspirant, ale się fajnie sprawdził, przepięknie pachnie, więc zużyłam z przyjemnością.
Tu mam na przykład maseczkę. Bardzo fajna maseczka z AA, to była ta bubble, nie, to był bubble peeling, przepraszam, oczyszczający peeling bąbelkowy. Nawilżenie, świeżość zostawialiśmy tak samo jak maseczkę, aż skończy, wiecie, bąbelkować, a potem to wcieramy ten peeling, więc nie dość, że maseczka, to jeszcze peeling w jednym, więc rewelacja i naprawdę fajnie. Tylko zmywanie nie było super łatwe, przez to, że jak troszkę zasnęła, to było ciężko to zmyć. Szare to było takie i no troszkę się napracowałam ze zmyciem, ale efekt był bardzo fajny, więc polecam. Żel pod prysznic Dove, uwielbiam Dove, uwielbiam zapach w ogóle wszystkich produktów Dove. I tu miałam Coconut Milk and Jasmine Petals. Bardzo ładny, tylko ja go zużyłam, mój mąż nie lubi kokosa, jak już pewnie wiecie. Więc mam jeszcze jeden, teraz właśnie kończy z chyba pomegranate, ale właśnie musiałam go skończyć sama. Był przepiękny, super nawilżający, nie wysuszający bym bardziej powiedziała niż nawilżający, bo to jest żel pod prysznic. Ale ja do Dove bardzo chętnie wracam i również do mydełek. Co ja tu jeszcze mam? Suchy szampon Girls Only Dry Shampoo Party Night. Jak nie ma akurat Batiste na promocji, to kupuję sobie te, bo one nie są drogie w Tesco i one są naprawdę fajne, więc nie ma problemu, mogę <laughs> też te próbować. Teraz mam jakieś też z tej serii, tylko takie nadające objętości, więc też się fajnie sprawdzają te szampony, o sorry, ale jednak najlepsze jest tak naprawdę Isana. Co tu mam? O, tu w ogóle mam fajną, znaczy papierek, bo to była w folii. To była z Bio Maroko sklep Glinka Rasol w płatkach. Tak jest napisane. <laughs> Marokański sekret z gór Atlas. I to, jak ja sobie tutaj poczytam, bo tutaj macie rozpisane, jak tego używać. Możecie użyć do pielęgnacji ciała, włosów albo do twarzy. I tu niby to były rzeczywiście takie płytki, które rozpuszczamy w ciepłej wodzie. I one były takiej konsystencji, się robiły jak taki mokry piasek. Tu niby na jedno, dwa użycia było, więc stwierdziłam, że sobie nałożyłam po prostu na twarz i tutaj na dekolt, na szyję i na dekolt. Bardzo fajny, niby taki właśnie efekt jak w spa. I to było bardzo, bardzo fajne. Tylko później się Adam pytał, dlaczego jest piasek w wannie, bo nie spłukałam do końca. Więc tak, wygląda zupełnie jak piasek. Zużyłam błyszczyk, skończyłam mój błyszczyk. Dzisiaj go mam ostatni raz, jeszcze wydłubałam tutaj z boczku, żeby jeszcze mieć jeszcze ten kolor. To jest w ogóle z Produkt. Jaki to jest firmy? Już wiem, to jest firmy BH Cosmetics, ale to była seria robiona przy współpracy z Ashley Tisdale, którą uwielbiam. I to była właśnie Illuminate by Ashley Tisdale. I mam właśnie jeden błyszczyk, znaczy miałam, bo się skończyło. Przepiękny, to był najładniejszy kolor, jaki tam mieli. Taki różowo-koralowy, śliczny. Był trochę dziwny pędzelek, nie podobał mi się ten pędzelek, ale sam tak jakby z jednej strony był, ja nie wiem, czy mi się po prostu taki jakiś trafił, ale sam kolor był prześliczny, taki mój, więc zużyłam z przyjemnością. Rzadko zużywam, wiecie, błyszczyki, ale ten używałam bardzo często. Płyn, mydełko do rąk z Imperial Leather, Botanic Garden and Raspberry Blossom. Ten był przecież w ogóle takie opakowanie, patrzcie, jakie piękne opakowanie. Przepięknie pachniał i to też niestety nie jest dostępne u mnie w Tesco, tylko widziałam je w Aździe, nie, w Morrisonie, więc jak jesteśmy w Morrisonie, to zawsze patrzę za tym mydełkiem, bo jest naprawdę fajne, ale też niedostępne <laughs> zawsze. Ale przepiękne opakowanie, przepięknie pachnie, nie wysusza rąk, więc do tych mydełek też bardzo często wracam. Tonik do twarzy Simple, to nieraz się u mnie ta firma pojawiała, one są naprawdę fajne, jak nie mam co kupić, nie mam jakiegoś pomysłu, to po prostu wracam do tych produktów, u mnie się świetnie sprawdzają. Wiem, że Ania z kanału Beauty Starlet też bardzo często o nich wspomina, bo one są naprawdę fajne i jeżeli macie jakieś problemy z cerą, to one są, wiecie, takie simple, prosty skład i raczej nie macie problemu przy używaniu tych kosmetyków. A tu mam kremik mojego męża, bo on uwielbia, więc zużywa, naprawdę tak się cieszę, bo ciężko było przekonać go do używania kremu. To jest to Ziaja masło kakaowe. Ma jeszcze jedno takie właśnie tą starą formułę, ale ostatnio właśnie majstra mu przysłała, jest nowe, jest w ogóle przeciwzmarszczkowe i super skład się zrobił, więc no mój mąż uwielbia głównie dla zapachu. Tu jeszcze zużyłam tą odżywkę z l'oreal Elvive Extraordinary Oil Cocoa. Uwielbiam tą odżywkę, w ogóle uwielbiam tą serię. Włosy są rewelacyjne, po niej pięknie pachnie. Cudnie się rozczesują włosy, są lekkie, takie lśniące, wiecie, no po prostu idealne, więc pewnie jeszcze do tego produktu kiedyś wrócę. A czego tu zawsze jeden się produkt musi coś tam ulać i tu się zaczyna wszystko kleić. Mamy trochę tutaj soli do kąpieli, bo wiecie, bo ja dostałam, a synek zużył. Tak to jest, nie?
I tak, i tutaj mamy te kuleczki z Carrefoura i one są bardzo, bardzo fajne, więc jak macie Carrefoura, niestety u nas nie ma Carrefoura, to polecam, to są zapachu mango, ładnie pachną, jest zabawa. I te z Isany bardzo lubimy, tu są kuleczki Berry Heart, które przepięknie pachną. I Cuddle Time to były kryształki do kąpieli, które też są super. My uwielbiamy takie rzeczy. O, peeling do ciała. Jeden z najlepszych peelingów, jakie używałam. Isana, rewelacja. Do tego moje absolutnie nie ma lepszego połączenia jak kokos i kawa. Po prostu kocham obydwie te rzeczy. We wszystkim. Więc to się naprawdę super sprawdza. To już jest któryś i jeszcze mam na szczęście, więc rewelacyjne jest ciało po nim i pięknie, cudownie pachnie, więc musicie spróbować, jak lubicie kawę i kokos oczywiście. Bardzo fajna maseczka z Eveline Botanic Expert, oczyszczająca, nawilżająca maseczka aktywna węgiel, biała glinka. Ja uwielbiam maseczki z glinką. Jedynie co nie lubię, to ich zmywać, bo to <laughs> jest masakra, ile ja się muszę naspłukiwać tej twarzy. Więc to jest jedyny minus, ale maseczka była bardzo fajna i to są te, wiecie, podwójne, więc rewelacja. I tu miałam jeszcze kolejną, to też jest masa z aktywnym węglem, tutaj akurat była, również z Eveline, przeciw niedoskonałościom Active Detox. Też była bardzo fajna, też, no ja widziałam, że, bo już ją akurat miałam, wiedziałam, że mi, o, jest tutaj, bo ją dawno temu zużyłam, dlatego jest na dnie, czekajcie. No, czyli zużyłam w sumie 4 saszetki i ona, ja wiedziałam, że ona jest super, tylko to zmywanie jest <laughs> tragiczne i to mi, ja bym wolała, żeby to tak już było zmyte, dlatego też lubię te w płachtach lub te peel off, bo one się szybciej <laughs> ściągają. Tutaj miałam Kiwi Scrub, to było fajne, Tropical Island Kiwi Face Scrub, bo tam rzeczywiście były te pestki kiwi, znaczy tak mi się wydaje, bo tak wyglądały. I to był naprawdę fajny peeling, było go strasznie, strasznie dużo, więc ta saszetka wystarczyła mi na dwa razy. Zwykle zużywam saszetki na raz, więc fajnie. Jedne z moich ulubionych płatków pod oczy Exclusive Cosmetics. Hydrożelowe płatki pod oczy. One są z Hydrogel Gold Care Illuminating. One są ze złotem. Rozjaśniająco odmładzająca kuracja pod oczy. Bardzo fajne, ja zawsze je wkładam jeszcze wcześniej do lodówki i one są takie fajne, żelowe i są oczy naprawdę, znaczy pod oczami skóra jest taka fajna, więc zawsze jak mam jakieś wyjście, się spotkałam z dziewczynami ostatnio, to sobie zawsze wtedy nakładam płatki i wiecie, żeby trochę lepiej ten makijaż wyglądał i ta twarz. I tutaj maseczka też z Isany, super, bo peel off, uwielbiam, uwielbiam tę maseczkę ostatnio. I tu jest, tak, Isana poprawia wygląd skóry, aloes, ekstrakt z brzoskwinia, no taka peel off. Też bardzo fajna.
Mogę polecić. I jeszcze z tej serii tych okrągłych mam tutaj Jelly Mask. O, to było fajne. Taka rzeczywiście galaretka. Pina colada pachniała cudownie. I też była bardzo, bardzo fajna, więc nigdy nie widziałam w ogóle takich maseczek. Mam jeszcze jedną, może sobie dzisiaj zrobię. Krem do twarzy. Ja się tak cieszyłam na ten krem. Ja go kupiłam w TK Maxie i głównie skusiło mnie to przepiękne opakowanie. Tutaj złote, tutaj srebrne, ale jak przyjrzycie się bliżej, to mi popękało bardzo szybko ta zakrętka. Po prostu nie żebym dociskała, wiecie, nie wiadomo jak dokręcała ją, tylko normalnie, a ona od razu zaczęła mi pękać i skleiłam ją tutaj taśmą, bo wiecie, to był praktycznie nowy krem i nie chciałam, żeby to popękało i po prostu mi wyschło. Widzicie, jak to wygląda, więc super krem, ale niestety opakowanie niefajne. I to jest firma Pearlescence Anti-Aging Moisturizer Retinol Plus Rose Oil. Sam krem był fajny, był bardzo, bardzo delikatny, więc trzeba było uważać, żeby, wiecie, po prostu nie spłynął. Ale bardzo fajnie pachniał i był bardzo fajny. Twarz była bardzo ładna po nałożeniu, nawilżona, super pod makijaż, więc sam krem był naprawdę fajny, ale opakowanie no już nie bardzo. Właśnie zużyłam korektor, concealer w sumie, Revolution Concealer and Define, taki sławny on był przez jakiś czas na YouTubie, bo to miała być tańsza wersja któregoś tam innego, Start chyba. I był fajny, muszę powiedzieć, że był fajny, rzeczywiście tak zasychał jak wiecie, na mur beton, <laughs> ale w porównaniu chyba jednak Collection jest lepszy. Nawet z Eveline wydaje mi się, że jest lepszy. Właśnie kończę z Eveline i chyba sobie kupię kolejny ten z Collection, bo tamten mi się kiedyś bardzo sprawdzał, a teraz jest w ogóle jakaś odnowiona wersja, nie wiem czy też formuła, podobno formuła też i opakowania wyglądają inaczej, więc też będę musiała poszukać koloru. Ale myślę, że tamten spróbuję, ale ten nie był rzeczywiście zły, więc zużyłam. I ostatnie dwie rzeczy, dwie maskary. Moje ostatnie ulubione, czy jedna jest moja ulubiona, z Essence Lash Princess i ta zielona to jest mój absolutny ulubieniec, mam ją teraz również. False Lash Effect to jest Lash Princess, a to jest Volume maskara i ta już nie była taka fajna, ta mi troszkę sklejała rzęsy, taka ta szczotka w ogóle nie do końca mi podpasowała, bo ona była taka strasznie gruba, ta ma dużo lepszą szczoteczkę, więc tej już nie kupię, ale, znaczy tej też nie kupiłam, bo dostałam od siostry, <laughs> ale tej na pewno nie kupię. Jest jeszcze fioletowa, ale jak kupowałam kolejny raz zieloną, to niestety fioletowa była wykupiona, były tylko te dwie, to wzięłam tylko zieloną, ale jeszcze będę chciała tą fioletową spróbować, zobaczymy, jak się ona sprawdzi. Ale one są mega tanie, mają przepiękne w ogóle opakowanie, bo to jest zrobione takie z gumki, takie 3D.
Więc za maskarę ona chyba kosztuje u nas 3 funty 20 pensów. I to naprawdę jest warta. Więc to są ostatnie moje dwie rzeczy. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Tak jak zawsze powtarzam, uwielbiam dalej kręcić denka, uwielbiam zostawiać te puste opakowania, bo to taka jest prawdziwa recenzja z tymi ulubieńcami, dlatego też zrezygnowałam, bo w sumie przez chwilę były ulubieńce, potem się okazało w połowie butelki, że już coś jest nie tak i to takie, wiecie. Więc tak naprawdę, jeżeli coś jest fajnego, mogę Wam pokazać we vlogu, a w denku mogę Wam pokazać, mogę Wam powiedzieć, jak się tak naprawdę ten produkt zużył po całym opakowaniu, więc dlatego wciąż kręcę, skoro Wy oglądacie, więc jest mi bardzo, bardzo miło. Dziękuję jeszcze raz ślicznie za wszystkie komentarze, jeżeli zostawiliście oczywiście na moim Instagramie. Tam Was serdecznie też zapraszam, jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie. Mam nadzieję, że macie udany dzień. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do kolejnego filmiku. Pa, pa!